Ach, te piękny widok i piękny klimat, to witam was w drugim odcinku wakacyjnych opowieści na mapie Piastów. Widzicie pięknego Maseja, M F A dwa pięć pięć, widzicie piękną trzydziestkę. Nie ma naszego trzeciego ciągnika, naszego głównego konia pociągowego, ale gdzieś z tyłu go słyszeliście, więc już wam go prezentuję. Jesteśmy oczywiście na Piastowie, jest to ta wakacyjna miniseria. Mamy dzisiaj gościa specjalnego, tak jak mówiłem, raz na jakiś czas. Postaram się, żeby tutaj ktoś bił do nas na serię, żeby ta seria nie była samemu, trochę odcinków tej serii nie było, ale z racji tego, że zbyt nawet nie miałem tutaj czasu i chęci bić. No ale życzę wam miłej soboty, bo w końcu to jest, mało odcinków było w farmingu w ostatnim czasie, ogólnie mało odcinków było na kanale. Kto nie widział w poprzednim odcinku, to was zapraszam jeszcze. A nie wiedziałem, co wam wrzucić na tą sobotę, na weekendu początek. Wczoraj było pierwszego sierpnia, pamiętajcie, było powstanie jakieś My Gear, My Gear, Strike, My Gear, tylko powstanie było tak, że Stigmy tylko powstanie miały. Yy, oczywiście no minuta minęła, także ja powiem przedstawię dzisiaj naszego gościa, a na pierwszym odcinku tutaj wystąpi, no nie kto inny, jak mógł wystąpić, jest oczywiście z nami Paweł.
Witam.
Także dzisiaj Pawełka wzięliśmy sobie ten odcinek. Yy, co tu się będzie działo? Yy, mamy sianokosy, w realnym życiu te żniwa i pogody są jakie są, przerywane żniwa, więc teoretycznie jest na żniwa, jeśli tak przyjdzie czas. Obstawiam w trzecim, czwartym odcinku to będą żniwa. Yy, moja walka z kopruchem, z komarem yy, nieudana, aczkolwiek lata mi świnia przy twarzy i nie umiem go zabić, ale bo mi uciekł. No i co, ja zaczynamy sianokosy, mm, tak porządnie. Gdzie odpalam naszą bożą piękną trzydziestkę. E, dwudziestka piątka, nie martwcie się, niedługo odcinki już będą dwudziestki piątki wszystkie. E, na razie mówię, dobra, nie mam co nagrać, e, bo i kolonia i szpakowość do, Mateu do Mateuszka, do, do Oskara. Nowa seria dwudziestki piątki też nie będzie do mnie, więc mówię, dobra. Jak nie wiem co nagrać, to biorze, biorze, bierzemy się za nagrywki tej pięknej serii. Więc my sobie dzisiaj tutaj troszeczkę popracujemy. E, więc moim zdaniem to i tak wszystko fajnie wyjdzie. Mm, no i co? E, generalnie jak ktoś nie widział odcinka z naszej pięknej akcji, znaczy pięknej, no mi się podobała, z żniwa rzepaku, to was serdecznie zapraszam. Jak ktoś jej nie widział, e, jak ktoś jest zainteresowany, no to zapraszam. Mało wyświetleń, ale może jak, oby tam te sto, niech te sto wyświetleń przynajmniej by, będzie tam. Eee, no i co, no niedługo będę was zapraszał na kolejne nagrywki, jeżeli się nie zmieni, to jutro. Znaczy dzisiaj dla was, dla nas jutro jeszcze, w sobotę siadamy i mm, szykujemy się pod nagrywki kolejnej akcji, pod, no mogę wam zdradzić żniwa rzepaczane, ale na jaką skalę, jakie kombajny, to wam więcej nie zdradzam. Eee, w planach jest, żebyście go zobaczyli ten odcinek w tygodniu, na weekend jest plan następny. Jezus Maria, trzydziestkę już mam skasowaną. Eee, na następny weekend jest plan, żebyście zobaczyli kolejny odcinek z pod muzyką, więc wiecie, żniwa są jakie są, więc dwudziestki dwójki to wszystko nagrywane, zobaczycie. Dawaj, jest Paweł. Zobaczycie akcję żniwa. E, Boż, Teraz zobaczcie akcję żniwa, będą jeszcze jeden odcinek chyba z akcji żniw, ale zobaczcie sobie ee, zbiór, yy, po prostu prasowanie, ale jaką marką to wam nie zdradzę. E, więc jeszcze tak, taki materiał pod muzykę mam w głowie jedne, jeszcze minimum dwa żniwa, jeden odcinek z prac pożniwnych, e, no i właśnie ten e, odcinek, bo jedne prace pożniwne, o których mam w, e, o których myślę, to są, e, czekajcie, jeszcze wyjdę, jeszcze zrobię zdjęcie pod miniaturki, jeszcze myślę. E, to generalnie drugi, e, drugi co? Drugi wątek, e, no to będzie, nagramy sobie z głosem, e, ogarnę większą ekipę, zaproszę kilka osób, e, żeby tam to się fajnie wszystko ogarnęło, e, żeby to wszystko było w miarę ok. No i po prostu zobaczcie sobie jeden taki luźniejszy odcinek pod, pod, nie jest pod muzykę, tylko normalny z głosem. Paweł będzie zadowolony, bo pewnie znajdzie się case'a się weźmie. Pawełek, jakbym był po, jakbym był wdzięczny, to nie jedź już naokoło, nie rób tyle mi poprzeczniaków, nie?
No oczywiście. Okej.
To jest tak naokoło, jak jeździsz, będzie w miarę ok, ale bez poprzeczniaków, nie? Bo tutaj tak, dobra. No i co, my przewracimy sobie tą łąkę. Na drugą łąkę już sobie Paweł pojedzie przewracać. Ja biorę się ma masyjkiem e, i podczepiam e, Bożą, naszą piękną przewracarkę, tak zwanego gwiazdę. E, są dwie gwiazdy, bo ja i Paweł to dwie gwiazdy. Więc mówię, dobra, nagrywamy to, bo ja tak naprawdę nie miałem nic na następne dni do nagrania, bo mówię, wszystkie odcinki są u kogoś, a głównie chcemy się teraz skupić nie na nagrywki, tylko na... Na co? Na... nie na nagrywki, tylko na... Hmm, znaczy na nagrywki, ale nie pod normalnych odcinków, tylko właśnie te pod muzykę, bo mam nadzieję, że któryś z tych odcinków pod muzykę zrobi jakieś fajne wyświetlenie, że człowiek będzie z tego faktu zadowolony. Hmm, poczekamy trochę na Pawła. No Paweł się tutaj kończy, więc elegancko. Jak ci się podobają sprzęty?
Bardzo fajne.
Mało polskości było, to teraz już ma, to, trochę polskości teraz wróciło. Więc no mówię, tak, że dwudziestka piątka już fajnie wchodzi na kanały, dużo serii wróci, znaczy będzie. My to nagrywamy po live, tylko poszedłem sobie coś zjeść. Yy, I od razu siadaliśmy do nagrywki, do nagrywek. Czekajcie, łyżka piwa zrobię, piwka można, zimne. Co prawda nie rozlałem, także jest profil, znaczy profit.
A jak chcesz się pozbyć komara, odpal lampkę w telefonie, połóż na biurku i ci podleci.
Tak. Wiem. Jest sukces, że nie wylałem, jestem z siebie dumny. No i co, no więc wiecie, więc yy, na tym się teraz skupimy, żeby to było nagrane. To jest, obstawiam dwie, w, w maksie dwie i pół godziny, jak będziemy mieli trzy cztery osoby do ogarnięcia to, więc jak będziemy mieli tyle osób, to my siadamy E, I to nagrywamy. Pod muzykę oczywiście, tą drugą akcję, na tą drugą akcję będzie mniej potrzebne osoby, bo tam będą mi potrzebne tak naprawdę dwie osoby. O, no jo, dwie. Bo ja w sumie też mogę po-, pomóc trochę, więc... Mówię, są mokre żniw, trzeba się pocieszyć tymi żniwami, bo pogoda nie dopisuje to, żebyście mieli przynajmniej w farmingu trochę tych żniw. Bo naprawdę ta pogoda dla osób, które mają zboża, no to jest zła. U mnie zawsze żniwa są w dwa tygodnie skończone, a u nas ani, znaczy w większości już pokosiło, ale i widzisz dalej ma do koszenia, to jest tam tak w czarnej, nie powiem brzydko gdzie. Zrób Paweł jeszcze takie poprzeczne jak jeden po każdej stronie, nie? Żeby ta trawa była wyrównana. No i to no, nie było z tej serii odcinku, no bo nie wiedziałem kogo sobie wziąć.
Nie.
Yy, na następnym odcinku to już będą żniwa, yy, żeby to, tu tak stwierdziłem, że sobie zrobimy tutaj żniwa. Pierwsze dwa odcinki chciałem, żeby były związane z sianokosami. No a kolejne, żeby były yy, już żniwa. Wiesz co ci Paweł, ja ci zostawiam tutaj trzydziestkę. Yy, ty jak skończysz, co nie? Yy, to weź potrzeb yy, Ursusa pod, yy, Boże piękny, kom, komar spierdalaj, yy, pod prasę, gdzieś ją znajdziesz i przy, po, po, po prostu potrzeb i przyjedź na tą drugą łąkę i ją będziesz prasował, nie?
Mhm.
Znaczy tfu, przewrócisz ją. Więc ja ci zostawiam pająka.
Dobra.
Jak ci się gospodarka podoba?
Ładna.
Widzisz? Też, też mi się podoba. Mojego autorstwa. Tylko kolega mi malował. E, dobra, gdzie ja idę na tył? E, aha, bo sprawdzić jest dobra. Więc my siadamy do naszego Bożego Maseja. No i co? Lecimy z drugą akcją na tym odcinku. Yy, więc człowiek się przynajmniej tutaj naprawdę pogra. Mega fajny klimacik, to jest, ma być to Polska, po prostu przygoda wakacyjna. Tak, żeby się kilka tych odci-, odcinków nagrać, nic, nic, nic bardziej takiego, wiecie, że biorę to jakoś na poważnie. Tak, o. Nie możesz od-, aha, nie chcę podłączyć. Dobra. Pawełku, k-, kaszer palacza.
Komar mi do nosa wleciał.
O mordo. Ja kiedyś się za-, ja zawsze mam schizę, że mi kiedyś do oka wpadnie. Albo nie upierdoli w oko. Dobra, no i co, bierzemy pięknego pająka. Człowiek się na nim nie pogra zbytnio, no ale przynajmniej się tutaj człowiek na nim może trochę więcej pograć. Eee, no i piękny masejek, lecimy po zgrabianie, nie, nie, nie zbytnio nie ogarniam zgrabiania, jak się zgrabia tym takim sprzętem. Zajebiście, że mam obok siebie boisko, chociaż no to boisko nie na... o kurwa, to tak przy boisku nie stało, tu jest zarośnięta jedna bramka, no ale mniejsza o to. Więc mówię, śledźcie kanał, będą fajne materiały z dwudziestki dwójki i dwudziestki piątki też, nowa seria z dwudziestki piątki, więc będzie się działo. W sierpniu, niby już ostatni miesiąc wakacji, ale my się tym nie, nie przejmujemy. My się tego nie boimy. Eee, znaczy nie wiem jak Paweł, ja się tego nie boję. Paweł, nie bój się, wszystko będzie okej.
Mhm.
A, czekaj, bo muszę to obniżyć. Nigdzie nie wiem, jak to się ogarnia. Tryb.
Tak praktycznie po skosu musisz. W kosie musisz jechać.
Znaczy ja nie... O. Dobra, jedziemy. Jedziemy. No też niedługo zobaczymy teraz yy, kariery. Mm, już ją nagrywam tak, jak miała być nagrywana, więc musicie jeszcze chwilę poczekać, aż usiądę yy, i nagram sobie swój własny głos. Yy, I będzie wszystko elegancko, high. Mm, dobra, Paweł już na drugiej łące, więc super. Yy, ale tam popitalasz. No i co, no pozgrabiajmy, poprasujemy troszeczkę, żeby tu się coś podziałało. Mm, co prawda nie będziemy sobie na przyczepę teraz prasować. Paweł, wytłumaczysz mi jedną rzecz? Zrobiłeś tu ten przejazd jeden, czemu go nie prze przewróciłeś?
Mhm. Y, już go poprawiam.
Dobra, pierdziel to jedź tam, to się tam się ryba. Czemu jak się tak zgrabia, to, nie, no to się teoretycznie nie robi poprzeczniaku. No to ja też nie będę robił, dobra, jedziemy w górę. Zostaw to, Paweł, zrób tak, żeby tam było dobrze, nie? Znaczy no, tam, tam, tam przewracaj. O, o, o. Także piękny masejek, piękny, piękna, piękna zgrabiarka. Jezus, przypomniały się stare czasy, jak w realnym życiu, tak tutaj u nas na wsi, czy na ilu, wielu wsiach. Możecie napisać, że w ogóle jeszcze takie używacie. Było to użytkowane, a teraz, teraz zbytnio człowiek tego już nie używa, bo mają ludzie zgrabiarki jedno, dwugwiazdowe, znaczy no, e, czy nawet jeszcze większe. Technologia poszła do przodu, ale jednak czasami trzeba wrócić do tych mniejszych zabawek, się trochę tym pocieszyć, bo na żadnej serii w sumie już zbytnio nie zobaczycie takich zabawek u mnie. Na razie, no. dwudziesty piąty, nie, dwudziesty piąty jest ewentualnie z nowej serii, która już jest na skończeniu, tylko trzeba usiąść i pomalować i nagrać odcinek, także to tam obstawiam w następnym tygodniu, yy, zobaczycie nową serię. Mam nadzieję, że w następnym tygodniu zobaczycie tą nową serię u mnie też. I mam nadzieję, że w następnym tygodniu będzie dużo fajno, fajnych rzeczy. Znaczy fajne, zobaczcie ten przynajmniej ten dwa materiały, postaramy się, żeby te dwa materiały były. Z racji tego, że Paweł ma wakacje. Ja mam nadzieję, że wszystko już ogarniemy i usiądziemy, Jezus, yy, usiądziemy i człowiek nagra sobie mm, materiały takie fajne, jakim właśnie są, no to prasowanie, bo nie ukrywam, chciałbym zobaczyć, poprasować sobie takimi fajną marką jedną. Do tego E, oczywiście no żniwa. Były żniwa jednym kombajnem, teraz mogą być na dwa. E, pewnie polskie żniwa jeszcze będą bizonkiem, więc mówię, jest pomysłów trochę. E, żniwa i tak, tak naprawdę żniwa się kończą dopiero pod koniec sierpnia, więc do tego czasu mamy, do tego czasu mamy jeszcze czas. Do tego momentu mamy w sumie jeszcze czas, to już lepiej brzmi. Eee, tak bardziej stylistyczne.
To do początku sierpnia.
Co?
To do, do początku września będą żniwa.
No na pewno. Albo jeszcze lepiej, bo jak po, chociaż zależy gdzie, gdzieś ruszyli, a gdzie nie. Eee, dobra, ja tu po, pozgrabiałem. Eee, tobie tam idzie, ty już tam kończysz, więc zrobimy tak, że ty pojedziesz tam tą łąkę, zaczniesz. Eee, no bo tutaj... E, albo wiesz co? Jadę z tobą. Tak, tak, tak. Eee, ty to robisz na raz? Będę przechodzić.
Nie.
Dobra, to ja sobie wjadę tutaj. O kurwa, na środku drogi zrobimy. Dobra, dawaj, wjeżdżaj. Czy przejadę tutaj z tobą przejazd i ja idę po... Po czterdziestkę i zaczniemy pra- zacznę prasowanie. Więc Paweł sobie tutaj wystąpił, w następnych odcinkach weźmiemy pewnie kogoś innego, żeby tutaj, bo chciałbym, żeby tutaj kilka osób się po prostu pojawiło, nie tylko jedna albo dwie. Więc tutaj no ta seria, tak miniseria mówiłem, trochę tych odcinków tu będzie, to wyczekujcie, znaczy to ma być po prostu taka luźna zabawa, to co się w realnym życiu dzieje, to człowiek wejdzie i sobie nagra. Więc, więc główne to jest uciekaj! Więc to jest główny plan tej serii. Yy, po prostu pograć się na takich nietypowych sprzętach, yy, na polskości, na takich fajnej zabawy. Brakowało mi takiej typowej zabawy, wam powiem, człowiek w ostatnim czasie to jakieś serie ma rozwojowe, a takich serii typowo dla zabawy zbytnio człowiek nie ma, więc mam nadzieję, wam się to spodoba. I to zostanie właśnie dzisiaj, właśnie ta taka luźniejsza seryjka ma to zmienić. No czekam dalej na Damiana, czekam na kolejne nagrywki, więc wiecie, ja nie mogę wszystkiego zaplanować, bo Damiana nie ma, yy, więc jak Damian mi wróci już na dobre, a daj Panie Boże, to będzie już niedługo, bo, bo po prostu trzeba nagrywać, yy, trzeba z nim ponagrywać. Yy, przyjacielu drogi, możesz tu przychodzić. Ja się zostawię już.
A, a gdzie to, a gdzie to odstawić?
O kurwa, kosiarkę. Tu po lewej, zostaw trzydziestkę z tym i tak trzydziestka. O ja pierdolę. Wywaliłem kosiarkę, nie światło. Tak, żeby mi nie przeszkadzała. Teorety... O, no i nie przeszkadza. Dobra, też chwila prawdy. Czekaj, bo ja mam... Gdzie tam? Jezus, ja nie pamiętam, gdzie jest prasa. Nie, tam jest kopaczka. Tu jest prasa chyba. Boże, obaliłem ją. Tu, tu była prasa, nie? To jest bok, znaczy tam.
No, jest i prasę, prasę, nie. Jest i posługa sypnął. No i tak człowiek leci sobie. Naprawdę, w ostatnim czasie zbytnio nawet nie miałem czasu na komputer. Znaczy czasu, chęci też w sumie nie było, bo jak wracałem z treningów, to tych chęci było bardzo mało. I to jeszcze mecz. Czyli jak wy to oglądacie, to dzisiaj. Więc tym bardziej to jest wszystko tak robione. No ale mam nadzieję, że będzie spokój. No wy musicie zawsze to brać pod uwagę, że u mnie poniedziałki, we wtorki i czwartki to jest trening, więc jak będę wracał, no to ewentualnie nie live, tylko właśnie... W sumie takie głupie to nie jest, żeby zostawić sobie wtorki, czwartki typowo pod, pod takie nagrywanie, pod muzykę. O, pięknie rozkładamy. Jak to się teraz tu rozkłada? Tu. Dup. Podbier. Jezus Maria, człowiek kiedyś po poprzednich farmingach grałem tyle na polskich sprzętach. Czyli na takiej prasie, a teraz wstyd jest, że człowiek nawet się tym nie pograł za bardzo. Naprawdę wstyd mi. W dwudziestce dwójce tego było mało. No ale mam nadzieję, że dwudziestka piątka to nadrobi, że tam człowiek się trochę więcej pogra. Na tej polskości, na tych polskich sprzętach, bo naprawdę jest... No jest to fajna zabawa, taka odskocznia od tych wielkich sprzętów, a w dziewiętnaście jednak człowiek robi serię z ekipą prywatne, to tych serii, to tych sprzętów, o kurwa, to tych przygód trochę było. Ale wam mogę zdradzić, że właśnie z ekipą robimy sobie seryjkę, co prawda nie taką polską, ale na większe maszynki, więc może tam się człowiek już pogra i bardziej się pocieszy tym farmingiem, bo jednak jednak tą dwudziestką piątką tak człowiek jeszcze, ja się nie umiem jeszcze do tej dwudziestki piątki przyzwyczaić. Ale dobrze, że mam jeszcze taką dobrą, fajną dwudziestkę dwójkę, więc człowiek nic, tylko może się w nią po prostu fajnie pograć. Zajebiście, że mi się kostka zepsuła, zbugowała. Aż normalnie czuję tą polskość, nie jak się to tak bawię.
Nie ma jeszcze polskości, bo brakuje pół litra na środku w ciągniku i piwo.
Skąd wiesz, że nie masz?
Sprawdzałem.
A, proszę. To, to Paweł takie rzeczy ci zosta-, dostaniesz poza odcinkiem, na koniec e, akcji, nie na początku.
A to ty chyba nigdy nie byłeś na żywo w ciągniku.
Byłem. Nawet gdyż trzeba było nawet, wiesz też jak ja szmątałem bizona, człowieku, jak to, wiesz, wiesz ile to czasu zajmuje?
A zabawy z bizonem trochę jest.
No jest i to w ciul. A szczerze, przypomniałem się czasy najlepsze dla polskości, czyli czasy F S A trzynaście. Co prawda to do trzynastki nie ma podjazdu, no ale... Ale trochę mi to przypomniało. Może kiedyś człowiek zagra sobie jeszcze w trzynastkę. Jakby to, ja bym przyznał się bez bicia pograł w trzynastkę. Co prawda nie mam teoretycznie trzynastki, ale by się to dało szybko ogarnąć. Miałem jeden odcinek trzynastki, że żniw, Jezus. Szczerze? Ja tak powiem z ręką na sercu, jak... No, człowiek narzeka na tą dwudziestkę piątkę, że coś tam nie działa, nie? Ale to ile błędów trzynastka miała i na multi, na przykład nie działa na multi, jak jecha, ktoś kosił kombajnem, nie? Motowidła nie działa w headerze, nie?
No.
I wtedy człowiek tego, człowiekowi to zbytnio nie przeszkadzało, człowiek się cieszy, bo był dzieckiem i mógł się pograć. A teraz? Teraz jak mi nie działało coś w dwudziestej piątej, to więc wyzywałem i nie odpalałem przez ich czasu. Dopiero ostatnio wróciła. Dlatego widzieliście to oczywiście na live'ach. A live'y z tej dwudziestki piątki wam powiem, robią, zrobiły fajną robotę, więc nic tylko człowiek się z tego faktu... O. Paweł jest w jednej rzeczy ode mnie lepszą, lepszy, muszę to przyznać. Ja nie umiem zgrabiać z yy, gwiazdą, yy, więc Paweł będzie zgrabiał gdzieś gwiazdą. Ja normalnymi zgrabiarkami umiem i lubię, a Paweł, Paweł będzie gwiazdą zgrabiał. Paweł, w sumie jak chcesz, to możesz podczepić yy, przyczepę i możesz trochę tych balotów zacząć pozbierać, nie? Znaczy, Boże, balotów, kostek.
Mm. Dobra.
Bo ja mam dwadzieścia minut odcinka, więc sobie jeszcze człowiek to kończy, no. Także jak ktoś nie widział, bo yy, przyczepę masz na gospie, nie? Jakbyś jak ktoś... Yy, więc jak ktoś właśnie nie widział, yy,
Ale nie pamiętam, jak to się składało.
yy, akurat roz... Dobra, je... gdzie się to rozkładało? A po co ty jedziesz do mnie z tyłu?
Jezu.
Po co ty jedziesz do mnie? Poczekaj mi tu.
Niespecjalnie. Lek trzy tysiące.
Dobra, nakręć teraz ten. Jak ktoś nie widział odcinki z naszej pięknej, znaczy z mojej pięknej serii na Woli, to was zapraszam, yy, bo był nagrywany już, co prawda kolejne nagrywki tam też szykują się niedługo, no bo trzeba przygotować się. No bo lubię tą serię, chcę z nią lecieć yy, na następne odcinki. Mam nadzieję, że to będzie już, mam nadzieję, że się usiądę jeszcze w tym tygodniu pod koniec. I się nagra ten jeden, dwa odcinki. By było wszystko elegancko. Elegancko. Ha, o kurwa, kostkę rozjebałem.
Może się pamięta, jak za dziecka się szło komuś po, po wujkowi pomagało i się takie kostki wrzucało, te zbierało. Jezus, to były czasy. A się teraz wiesz, czego brakuje, Pawełek? Człowieku, widu do, widu do, z widu trzynastki.
No. Mhm.
To był, to, to był taki top mod. Top modem jest to, że mi się baloty, kostki zepsuły, czekajcie, to wypierdzielę wszystkie tak. Oho. A może wybuchną coś? Dobra, jedna. Druga. Działa, jedziemy dalej. Trzeba uważać na tej drodze. No i co? No i tak jak było mówiono, w następnym tutaj akcji zobaczycie piękne żniwa, więc wyczekujcie. Bizonek w końcu wjedzie w pole. No i pewnie wyjedzie też z nim prasa, nie? Więc sobie człowiek weźmie jakąś osobę i się poprasuje coś. Nie no, naprawdę fajna, przyjemna seryjka. Pewnie teraz byśmy jakby nie to nagrywali, byśmy to albo The Huntera, albo byłby nagrywany Wola, aczkolwiek Wolę widzieliście na kanale, no to bez sensu bym nagrywać kolejny odcinek z Woli, jak mam inne fajne rzeczy do nagrania. A z tego dawno nie było i mówię, kurde, żeby później nie było na jednym odcinku, by się skończyła, a chciałem te sianokosy zrobić. W realnym życiu w sumie też niektórzy póki nie mogą kosić albo przerwę w koszeniu robią sianokosy. O. Więc, więc lecimy sobie oporowo. Idealnie to skończę, to skończymy odcinek. Najdłużej było prasowanie, no ale uwierzcie mi, że te jak zgrabianie takimi małymi sprzętami i przewracanie było na yy, kanale, czy to zobaczyliście na Ding Dongu, to ale widzieliście to, bo to prasowanie Sipmą to dopiero zobaczycie na jakiejś serii dwudziestej piątej, naprawdę. Bo rzadko to człowiek użytkuje. I człowiek się rzadko tym bawi. Ale Sipma działa, zdała egzamin, znaczy zdaje. Kurde, ja pamiętam u wujka kiedyś człowiek przy żniwach pomagał. Eee, co prawda mój wujek nie miał prasy Sipmy, ale miał taką starą john deere'owską. To połowa była. O, Paweł będzie ładował balot, kostki ładował. Ale to już.
Ja pamiętam, jak takie małe kostki robili się szło, bo się nudziło za dzieciaka, to jak trzydzieści kilo się dziecko wnerwiło i się zebrało i chodziło z nią, to było śmiesznie.
O.
Śmiesznie, bo jak na przykład kiedyś, jak byłem mały, nie? To y, moi takie znajomi zbierali do koni, nie? Y, mieli jedno pole, czy tam dwa zawsze i one szły zawsze do koni, nie? E, a że oni ma, mają moje pola, no to wtedy tam zbierali, nie? I nie zapomnę, wtedy ja nie wiem, z dziesięć chyba, nie wiem, od dziewięciu do jedenastu lat w maksie, więcej na pewno nie miałem, mniej chyba też nie. I ja jeździłem tym traktorem po polu, nie? No to chyba było z pięć czy sześć przyczep, no to chłopie, że ja miałem frajdę. Człowiek ja się czuł jakby, nie wiem, był najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. A najlepsze było to, że jak się zszedłem z ciągnika, to mi powiedzieli, że on jutro idzie na sprzedaż, nie? Że jutro przyjeżdża kupić po niego. <laughs> A ja tak, aha, jakbym go zepsuł, to już widzę, jak idzie na sprzedaż, nie? Ale tak się fajna to była zabawa. O.
Nie no, najlepsza zabawa to jest jeżdżenie ciągnikiem, tego nikt nie, z tym się nie można kłócić.
Tak, i słuchanie muzyki i, je, i jedzenie obiadku albo jedzonka w ciągniku, tak, tak, mówi to chłop ze wsi, który nie ma gospodarstwa, ale tak jest. Tak jest i tak było i tak by, było.
Ja też mam gospodarstwo i też jestem ze wsi.
Ale tak jest. Tak jest, tak jest. Po prostu to jest bardzo ważna i fajna rzecz. A fajną rzeczą był ten odcinek, który my właśnie w tym momencie kończymy. Yy, pierwsza taka... Te... Czekaj, muszę tu, bo ludzie na wakacje chcą jechać jeszcze, a ja im zablokowałem przez kostki. Jechać. Także co?
Jakby chcieli jechać na wakacje, to by wzięli i wyciągnęli tą kostkę, przesunęli. Nie jest ciężko.
To nawet, nawet, nawet bym jedno dał do, do domu w nagrodę. Czekajcie. No i co? Ja wam serdecznie za te fajne materiał dziękuję. Aha, bo to trzeba tak, no właśnie, to tak działało. Ja wam serdecznie za ten materiał dziękuję. Zapraszam na kolejne odcinki z tej i z innej serii. osiemdziesiąt trzy kostki zrobiliśmy z takiego dwóch małych dziadostwa. No to uwierzcie mi, ile będzie z pola słom, y, słomy, słomy ile będzie, no to będzie jeszcze tego trzy, trzy i trochę więcej. Ja wam serdecznie dziękuję, życzę wam miłej soboty, zostawcie łapeczkę w górę, subika, komentarz, napiszcie, wbijcie na Discorda i na TikToka, linki wszystkie wiecie, macie w opisie, do chłopaków kanału też macie, wy wszystko wiecie, ale wam przypomnę, żeby nie było, że nie przypominam. Do miniaturki Bartek mi chyba zrobi, to też do miniaturki was e, odsyłam, e, link był, będzie w opisie, jak nie to w pierwszej miniaturce, którą mi zrobi z Wielkiej Piątki, tam będzie. No i co, kto nie widział poprzednich odcinków, na przykład z Kariery Lead, to was zapraszam, bo Kariery Lead niedługo będzie kolejny odcineczek, już fajniejszy, znaczy wydaje mi się, że będzie fajniejszy, jak nie, no to chuj, to będę próbował to zrobić lepiej. Eee, no i co, no jeszcze was, no zobaczcie sobie odcinek z tego żniw w rzepaku, jak ktoś jeszcze nie widział, chce zobaczyć fajną akcję, fajne kombajny, fajne zestawami ogólnie i fajną, fajnymi osobami, to was serdecznie też zapraszam. No i was zapraszam na następnym tygodniu na materiał pod muzykę, prawda, tam, e, prawda Pawełku? Będzie, nie?
Prawda.
Będzie, będzie. No, tylko, tylko nie wiem jeszcze kto tam będzie, ile osób, ale będzie.
Będzie.
Także co, ja wam serdecznie dziękuję, dziękuję Pawłowi, że wystąpiłeś i zajebiście układasz kostki.
Nie ma problemu.
I do następnego, trzymajcie się, ja wam życzę miłej soboty i mam nadzieję, że wam się ten materiał spodoba i widzimy się czy dzisiaj na live, czy w niedzielę na live, ale widzimy się po prostu na następnych materiałach bądź live'ach. Do następnego, życzę jeszcze udanych wakacji i do później. Elo, nara!
Do widzenia.